Super. Nie dzieci Bożych nie widzę. Mega. Kto wie, że został stworzony na obraz i na podobieństwo swojego Taty Niebieskiego? Amen. Wszyscy jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo naszego Boga. Słuchajcie, dzieci są podobne do swoich rodziców. Jak popatrzymy na tych dwóch chłopaczków, którzy tutaj jednego trzyma Ania w ramionach, a drugi tutaj biega, to jakbyście popatrzyli na Mateusza, to byście od razu wiedzieli, tak, to, to są jego synowie. No więc dokładnie kiedy Bóg patrzy na nas, to On patrzy, tak, to jest moja córka, tak, to jest mój syn. Jesteśmy do Niego podobni. Jesteśmy do Niego podobni także w tym, że Bóg wszystko stworzył swoim słowem, Słowo Boże ma moc i nasze słowa też mają swoją moc. Jeśli mówimy rzeczy zgodne ze Słowem Bożym, to one się dzieją. Kiedy zasiewacie dobre słowa, kiedy zasiewamy my, rodzice albo dziadkowie, zasiewamy dobre słowa w nasze dzieci lub wnuki, to wtedy te słowa w tych dzieciach procentują, one wzrastają. To jest coś takiego, co jest posagiem dla tych dzieci. Kiedy mówimy im, jakie widzimy w nich dobro, jakie w nich, widzimy w nich, w nich dary, jakie widzimy w nich talenty, to dzieci to naprawdę sobie zapamiętują. To jest dla nich bardzo ważne. Oj, wysypały mi się moje wszystkie notatki. E, dlatego Bóg zachęca nas, żebyśmy mówili to, co jest zgodne z Jego słowem, to, co jest dobre, żebyśmy budowali też innych ludzi, żebyśmy im pomagali uwierzyć w to, jakie dobro Bóg w nich złożył, co wcale nie jest łatwe. Bo myślę sobie, że krytycznych informacji i takich no, trudnych rzeczy na swój temat, myślę, że każdy z nas wiele usłyszał i paradoksalnie to właśnie te trudne rzeczy bardziej nosimy w sercu i one gdzieś tam nam wiercą <laughs> w środku, a nie te takie super, takie bardzo piękne i budujące. Czy już wszystko jest gotowe? Możemy zaczynać konferencję? To poproszę Was, żebyście teraz na chwilkę zamknęli oczy i się pomodlimy, dobrze? Proszę, powtarzajcie po mnie. Kochany Duchu Święty, pokaż mi, że dzięki relacji z Tobą mogę przyjąć wszystkie obietnice Jezusa i zobaczyć, jak spełniają się one w moim życiu i w życiu tych, którym służę. Amen. Nawiązując do poprzedniej konferencji, pamiętacie, mówiliśmy o takim obrazie: policjant wychodzi w mundurze z lizakiem i zatrzymuje wielkiego tira. W porównaniu z tym tirem policjant jest malutki, natomiast tir zatrzymuje się przed nim, dlatego że policjant ma autorytet, dlatego że za policjantem stoi autorytet państwa, które ten policjant reprezentuje i ten lizak też jest symbolem pewnej władzy. I pamiętacie, mówiliśmy o tym, że na nas również jest autorytet Królestwa Bożego, który się wyraża w, i teraz jest pytanie, w czym?
Co mamy na sobie? Co jest naszym lizakiem w królestwie, w rzeczywistości duchowej? Pieczęć Ducha Świętego. Mateusz, zaliczyłeś piątą, nie, sześć, od razu sześć. O, dziękuję Ci bardzo, że pamiętasz. Słuchajcie, Duch Święty, który został nam dany, wycisnął na nas niewidzialną pieczęć. Dla nas jest niewidzialna, a dla wszystkich aniołów Bożych, podobnie jak dla demonów, ta pieczęć jest widzialna. Patrząc na nas, od razu wiedzą, dziecko Boże. Kiedy aniołowie patrzą na ciebie, od razu wiedzą, o, córka Pana Boga, o, syn Pana Boga. Podobnie demony, które patrzą i sobie myślą, o kurczę, lepiej z tym to nie zadzierać. Dziecko Boże, tata za nim stoi, można oberwać. Słuchajcie, to jest takie niesamowite, że kiedy Bóg nam pokazuje, jaką moc mają Jego słowa i Jego autorytet, to On chce, żeby Jego dzieci naśladowały Go. I chciałabym, żeby takim motywem przewodnim naszej dzisiejszej konferencji był fragment króciutki z listu do Rzymian, wers, rozdział czwarty, wers siedemnasty. Jakbyście sobie mogli zapisać w komórkach albo na czymkolwiek innym, to super, bo to jest słowo, które wam się bardzo przyda w relacji z Panem Bogiem i w takim rozumieniu tego, co On dla nas przygotował. Rzymian cztery, siedemnaście. Skracając, Bóg przywołuje te rzeczy, których nie ma, tak jakby było. Tak jakby one były. Bóg przywołuje te rzeczy, których nie ma, tak jakby były. Czyli kiedy Bóg powiedział, niech stanie się światłość, stała się światłość. Nie było jeszcze wtedy słońca, nie było gwiazd. Ta światłość została stworzona, zanim zostały stworzone źródła światła, które my znamy. Prawda? I kiedy Bóg mówi do kogoś, bądź uzdrowiony, czy kiedy przyszedł do niego trędowaty i powiedział, Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus powiedział, chcę, bądź oczyszczony. Nawet go ręką nie dotknął. Na słowo Boga dzieje się. Czyli jego skóra całkowicie pokryła się ciałem, cały trąd odpadł. Prawdopodobnie też odrosły mu członki, bo, bo wiemy, że w czasie trądu można potracić palce. To jest choroba, która uszkadza układ nerwowy, wobec czego też degeneruje nasze ciało. Jezus wiele razy pokazywał swoim uczniom, w jaki sposób działa autorytet. I pokazywał to na przykład uciszając burzę na jeziorze, rozmnażając chleb, uzdrawiając chorych, zwracając się ze słowem uzdrowienia do kolejnych osób. Natomiast taki super obraz, bardzo czytelny, znajdziemy w Ewangelii Marka w rozdziale jedenastym. Mówiliśmy już o tym, pozwólcie, że, że powrócę do tego. Marek jedenaście, wersety dwadzieścia do dwudziestu pięciu. Uczniowie drugi raz przechodzą koło tego samego drzewa, które Jezus poprzedniego dnia przeklął. Drzewo było pełne liści, nie miało owoców, udając, że ma owoce. Podobno w Izraelu drzewa figowe najpierw wydają owoc, a potem liście. Więc jeżeli to drzewo było pełne liści, to ono po prostu oszukiwało, że ma owoce, a ich tam nie było. Dlatego Jezus to drzewo przeklął. Przechodząc rano, uczniowie ujrzeli drzewo figowe uschłe od korzeni.
Wtedy Piotr przypomniał sobie i rzekł do Jezusa: Rabbi, patrz, drzewo figowe, któreś przeklął, uschło. Zobaczcie, jakie jest zaskoczenie. Jezus coś powiedział, a dla niego szok, no to się stało. Jezus im odpowiedział: miejcie wiarę w Boga. Zaprawdę powiadam wam, kto powie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, a nie zwątpi w duszy, lecz wierzy, że spełni się to, co mówi, tak mu się stanie. I pewnie nieraz słyszeliście w różnych głoszeniach i kazaniach, że tymi górami w naszym życiu mogą być różne problemy. Zdrowotne, finansowe, rodzinne, zawodowe. Tych gór w naszym życiu, no myślę sobie, że każdy trochę ma. A już wiele przeszedł, ale jeszcze coś tam może przed nim jest. Ja z takim bardzo nietypowym sposobem rozumienia tego słowa, zwracania się do góry, spotkałam się kiedyś w szkole biblijnej, kiedy zwierzyłam się swojej koleżance, że zginęła mi moja ulubiona Biblia. To była ta, ta Biblia, która mi towarzyszyła w czasie walki z rakiem, więc ja miałam w niej popodkreślane wszystkie fragmenty, które mówią o uzdrowieniu, ja je nad sobą wyznawałam. No więc ta Biblia jest mi taka szczególnie bliska, chociaż mam jeszcze kilka innych. No i zniknęła mi. Przeszukałam wszystkie półki, przeszukałam pod łóżkiem, za łóżkiem, we wszystkich miejscach, gdzie, gdzie normalnie ta, ta Biblia miałaby prawo być. No i w szkole biblijnej poskarżyłam się mojej koleżance, mówię, wiesz co, Ala, no nie wiem, co się stało, no ale no nie ma, no ja, wychodziłaś z nią z domu, no nie. Dobra, i Ela tak przez chwilę pomyślała, mówi, w imię Jezusa Chrystusa ogłaszam tę Biblię znalezioną. No to trochę zatkało, bo tak pierwszy raz się z tym spotkałam, okej, wiedziałam, że można do chorób się zwracać, w imię Jezusa Chrystusa chorobo zniknij, ale żeby do Biblii, że, że no jak ona się znajdzie. No i wróciłam do domu, stanęłam w domu i tak sobie pomyślałam, no Duchu Święty, to w takim razie, no to gdzie ona jest, jak, jak się może znaleźć? I miałam ochotę jeszcze raz poszukać w tych wszystkich miejscach, natomiast nagle mnie coś tknęło i zajrzałam za pralkę. I tam była moja Biblia. Słuchajcie, nasza pralka chodziła po, po łazience, kiedy prała, bo była taka trochę ruchliwa, wobec czego prawdopodobnie Biblia, która leżała na niej, spadła. Ja wieczorami czytałam Pismo Święte właśnie w łazience, bo miałam tam swój ulubiony dywanik, ciepło było i mogłam na głos sobie czytać, nie przeszkadzając nikomu. Więc łazienka była takim moim, moją kaplicą. No i ta Biblia zlądowała tam. I wiecie co, to, to się stało, nie wiem, w ciągu pierwszej godziny, kiedy ja wróciłam do domu, nie pamiętam już. Natomiast w ten sposób zobaczyłam, że rzeczywiście my mamy prawa, prawo egzekwować Boże obietnice, kiedy Bóg coś do nas mówi i my w to wierzymy.
Jezus w Ewangelii Marka jedenaście pokazał, że mamy się zwracać bezpośrednio do problemu. Czyli tutaj Ela powiedziała, że ogłaszam, że ta Biblia jest znaleziona. Gdyby to dotyczyło, dotyczyło choroby, mam prawo powiedzieć w imię Jezusa Chrystusa, alergio, ustąp. W imię Jezusa Chrystusa przeziębienie, kowidzie, nakazuję ci idź precz ode mnie, nie masz prawa do mnie. Jezus powiedział, to jest Izajasza pięćdziesiąt trzy pięć, że krwią Jego ran zostałam uzdrowiona, że On mi zapewnia to uzdrowienie. No więc zwracamy się bezpośrednio do problemu, zwracamy się w imię Jezusa i nakazujemy, żeby ten problem zszedł nam z drogi. Bo On nie ma prawa rządzić naszym życiem, bo Panem naszego życia jest Bóg. A Słowo Boże mówi, że na Jego, na Jego imię, na imię Jezus zegnie się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. I każdy język wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Czyli zobaczcie, nie ma takiej, takiej siły na tej ziemi, która nie, nie musiałaby zgiąć swoich kolan przed Jezusem Chrystusem. Włącznie z chorobą, włącznie z problemami, z wojnami, ze wszystkim. Dalej. E, ludzie często modlą się, proszą i błagają Pana Boga, żeby On coś zrobił w ich życiu. To tak jakby Bóg był problemem, jakby Bóg się nie chciał ruszać, tak jakby Bóg stał z założonymi rękami w niebie i czekał. No jeszcze, jeszcze poproś mnie, jeszcze sześćdziesiąt razy, dobra, to może wtedy. To nie jest obraz naszego Taty Niebieskiego. Nasz Tata Niebieski wybiega nam na spotkanie. Kiedy syn marnotrawny przypałętał się z powrotem do domu i wcale nie, nie wrócił nawrócony, tylko wrócił głodny, to ojciec mu wybiegł na spotkanie. Kiedy my prosimy o coś Boga, tata wychodzi nam naprzeciw. Te powtórzenia nie są Jemu potrzebne, czasami naszemu sercu są potrzebne, żebyśmy uwierzyli i zaczęli dziękować już za to, czego jeszcze nie widzimy, bo, Rzymian cztery siedemnaście, Bóg przywołuje te rzeczy, których nie ma, tak jakby były. Więc my też mamy prawo przywoływać, bo w autorytecie imienia Jezus mamy prawo przywoływać te rzeczy, których nie ma, tak jakby były, jeżeli są one zgodne ze Słowem Bożym, z tym, co Bóg nam zapewnił. Nasz tata, mówiliśmy o tym, że nasz tata bardzo chce, żebyśmy korzystali z autorytetu, jaki on nam daje. I pamiętacie list Jakuba cztery siedem? Sprzeciwiajcie się Bogu, poddawajcie się Bogu, sprzeciwiajcie się, natomiast diabła ucieknie od was. Czyli czasami trzeba prosić, ale jeżeli to jest sprawa, za którą stoją jakieś dzieła diabła, to my się mamy przeciwstawiać diabłu. Czyli w imię Jezusa Chrystusa nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na tę chorobę, nakazuję ci odejdź. Nie zgadzam się na ten problem finansowy, w imię Jezusa Chrystusa ogłaszam Bożą obfitość, bo Bóg mi to zapewnia, bo Bóg się o mnie troszczy, bo Bóg jest moim tatą. Bo On mi powiedział, nie troszczcie się o to, co macie jeść i pić, bo to tylko poganie zabiegają.
Ja mam się troszczyć o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie mi dodane. Zobaczcie, w Słowie Bożym jest niesamowicie dużo obietnic, które Bóg, w którymi Bóg nam zapewnia dobre, szczęśliwe, mądre i pełne Jego obecności życie. Natomiast to my mamy wyegzekwować na diable, żeby on nie, nas nie okradał z tego. I chciałabym wam pokazać taki przykład mówienia do sytuacji, która się wydaje no, trudna, taka, nie, na którą my jako my nie mamy wpływu. To jest sytuacja sprzed półtora roku, budowaliśmy dom. I tak się złożyło, że jedna ekipa wcześniej zaczęła, a druga jeszcze nie skończyła, więc dwie ekipy razem pracowały i wiedzieliśmy, że za dwa tygodnie mamy im zapłacić. A my te pieniądze mieliśmy dostać dopiero za miesiąc. Rozmawialiśmy z naszym tatą, tata powiedział, no słuchajcie, lokata mi się kończy za miesiąc, to ja wam te pieniądze dam, nie ma problemu, wam pożyczę i będziecie mieli czym zapłacić, ale no ona mi się kończy za miesiąc, a tutaj panowie za dwa tygodnie. No ja się bardzo stresowałam, z Przemkiem, z moim mężem rozmawiałam, tutaj ten oto ukochany mój siedzi w pierwszym rzędzie. No i się stresowaliśmy tym, że Słowo Boże mówi, godzien jest robotnik swej strawy, nie zawiążesz wołu mucącemu pyska, nie zatrzymuj zapłaty swojemu robotnikowi. Więc wszystkie te cytaty przychodziły mi do głowy. No i myślę sobie, no, no nie, no wolą Bożą jest to, żeby ci ludzie dostali te pieniądze we właściwym czasie. Bo ja nie znam ich sytuacji życiowej, nie, nie mogę im powiedzieć, wiecie co panowie, no bardzo was przepraszam za dwa tygodnie. A jeżeli oni mają chore dziecko, a jeżeli oni mają rachunki, jeżeli mają kredyty, to ja nie mam prawa im zapłacić za dwa tygodnie. Ja muszę na głowie stanąć, żeby zapłacić im wtedy, kiedy się umawiałam. No i tak pamiętam, że chodziłam po dużym pokoju <laughs> i się, i, i się modliłam. Mówię, Boże, Ty powiedziałeś, żebyśmy mieli ten dom. To nie był mój pomysł, to naprawdę był pomysł Pana Boga. No więc to znaczy, że Ty tego chciałeś. Jeżeli Ty tego chciałeś, to Ty ten problem też przewidziałeś. To znaczy, że te pieniądze gdzieś są. To w takim razie pokaż mi, Panie Boże, gdzie są te pieniądze. I słyszę w sercu, szukasz daleko tego, co jest blisko. I myślę, kurczę, co jest blisko? Może jakiś spadek na strychu. No dobra, nie mamy strychu. Może spadek po tacie. No nie, mój tata rzeczywiście zmarł półtora rok wcześniej, no ale te pieniądze już poszły w dom i w inne rzeczy. No więc tak chodziłam, chodziłam, myślałam sobie, została działka po rodzicach, no ale to był listopad. Działka po rodzicach została i można by ją sprzedać, no ale letniej działki nie sprzedasz nigdy w listopadzie, <laughs> a poza tym nie w dwa tygodnie i to jeszcze działka gdzieś daleko. No więc chodziłam, chodziłam i nagle ding, fundusz emerytalny. Moi rodzice założyli mi fundusz emerytalny, na który mój mąż po prostu wzdychał i mówił: Ania, to jest po prostu skarbonka bez dna, z tego nic nie będzie. <laughs> Lepiej by było odłożyć te pieniądze na koncie i coś by nam się uzbierało niż tutaj. No ale ponieważ obiecał mojemu tacie, że będzie wpłacał, no to on wpłacał i po prostu tak jak obiecał. Ja mówię, nie, Przemek, zbijamy to, ile, ile się uzbierało, no sprawdzamy, super, jest tyle, że jeszcze nam wystarczy, jeszcze zostanie. Przemek mówi, jesteś pewna? Bo ja tego nie, tej decyzji nie mogę podjąć. Ja mówię, tak, jestem pewna, dobra. Idziemy do tego funduszu emerytalnego i kładę tam wniosek o zamknięcie i pytam pani, no pani nie robiła żadnych trudności, mówi, i pytam ją, za ile dni będzie? No mamy trzydzieści dni ustawowo na wypłatę. O, myślę, Boże. No pani zobaczyła moją, moją minę, więc powiedziała, wie pani co, no, no nie no, jest wcześniej, prawda? No z reguły to jest troszkę wcześniej. No dobra, wróciłam do domu taka, no i co nas to urządzi, że na przykład to będzie za miesiąc albo za powiedzmy dwadzieścia jeden dni, jak to już będzie po terminie. I nagle poczułam taki przypływ wiary i przypomniało mi się, że mamy prawo mówić do rzeczywistości Słowem Bożym. Czyli w imię Jezusa Chrystusa ogłaszam te pieniądze wypłaconymi. Tak się pomodliłam na głos. Ogłaszam te pieniądze wypłaconymi i dostarczonymi na nasze konto. Zgadnijcie, kiedy pieniądze przyszły. Strzelajcie. Tego dnia, kiedy były potrzebne? No mam blisko. <laughs> Kto da więcej? Słucham? Dzień przed! Tak, Pan Bóg wiedział, żebyśmy się tak stresowali, jakby one przyszły dokładnie tego samego dnia, więc dał nam taki bonus, że dzień wcześniej przyszły. Czyli nie po trzydziestu dniach, ale po trzynastu. Chwała Panu. Wiecie co? Bóg jest naprawdę bardzo wierny i myślę sobie, że tam, gdzie idziemy przez wiarę, to nieraz doświadczymy, jak On nas ratuje. E, pamiętacie? Rzymian cztery siedemnaście? Bóg przywołuje te rzeczy, których nie ma, tak jakby były. Natomiast jeśli Słowo Boże czegoś ci nie zapewnia, to nie możesz po to sięgnąć, używając zwrotu w imię Jezusa Chrystusa w sposób magiczny. I podam wam taki przykład. Jak jeszcze mieszkaliśmy na Julianowie i mieszkaliśmy w bloku i marzyłam o tym, żeby mieć jakiś taki dom na Julianowie. No i oglądałam. No super, tylko że wszystkie ceny zaczynały się powyżej miliona, no więc w ogóle kosmos. I wiedziałam, że jeden z tych domów jest takim ukrytym domem publicznym, ale był bardzo ładny. Więc ile razy tam przechodziłam, to sobie myślałam, Panie Boże, ja Cię bardzo proszę tutaj, jakbyś, jakbyś nam dał ten dom, to tutaj Twoje imię będzie wywyższone, my będziemy Ciebie uwielbiać, będą spotkania modlitewne i w ogóle, no super będzie, no nie? Zadzwoniła kiedyś do mnie Ania Saj z Armii Dzieci i fajna, doświadczona kobieta, teolog, i zaczęłam z nią rozmawiać. Ania, słuchaj, czy ja się mam prawo modlić w taki sposób, że po prostu nakazuję temu domowi, że on staje się mój? Ania mówi, nie kochana, Słowo Boże ci tego nie zapewnia, to jest chciwość. No jak to jest chciwość, Ania? No tam jest dom publiczny, a tutaj będzie Bóg uwielbiony. No dobrze, ale Bóg ci nie zapewnia tego, że będziesz miała ten dom. Jeśli bardzo chcesz, to proś go o jakiś dom, ale to nie będzie ten. A poza tym nie pakuj się w dom, gdzie jest tyle grzechu, bo będzie ten grzech później też miał wpływ na, na jego dalszych mieszkańców.
No okej, no to nie było najłatwiejsze dla mnie, dom był naprawdę ładny. Ale słuchajcie, Bóg sam się zatroszczył i, i my ten dom zbudowaliśmy, ten prawdziwy, ten, w którym imię Boże jest uwielbione, ten, w którym są spotkania modlitewne, ten, w którym możemy Boga, Bogu dziękować, bo to jest cudem dla nas, że mamy ten dom. Naprawdę. Nie będę wchodziła w szczegóły. Natomiast po czym poznać, że możesz coś ogłaszać swoim? Tam, gdzie Słowo Boże ci coś obiecuje. Jeżeli poczytasz tę najpiękniejszą księgę obietnic Pana Boga, czyli Biblię, to znajdziesz w niej bardzo dużo obietnic dotyczących swojego życia. Pierwsza, najważniejsza obietnica, tam gdzie w języku greckim, ponieważ Nowy Testament był napisany w języku greckim, gdzie w języku greckim jest napisane, że Jezus Chrystus na krzyżu wysłużył nam sozo, zbawienie, to słowo greckie sozo ma jeszcze więcej znaczeń i to jest zbawienie, uzdrowienie, uwolnienie, uczynienie całym, zapewnienie pomyślności, obfitość. Zobaczcie, Bóg w pakiecie na krzyżu dał nam tyle dobra, tyle łaski, tyle błogosławieństwa. Wystarczyłoby samo zbawienie, wystarczyłoby to, że spędzimy z Nim życie tutaj na ziemi i potem całą wieczność. A Bóg nam dał jeszcze o wiele więcej. Dlatego naprawdę warto ludzi uczyć, żeby sami w swoim życiu zwracali się do swoich problemów w autorytecie imienia Jezus, żeby czytali Słowo Boże. O, dzisiaj mamy burzliwy, burzliwy wieczór dla dzieci. <laughs> Żeby ludzie poznawali Słowo Boże i poznawali to, co Bóg w tym Słowie dla nich zawarł, w jaki sposób chce ich prowadzić, ale też co im zapewnia. I ostatni taki przykład z mojego życia, taki dotyczący zwracania się do problemu, to jest przed chyba dwóch lat. W seminar- tutaj w Wyższym Seminarium Duchownym w Łodzi były takie warsztaty z posługi uzdrowienia prowadzone dla ludzi z domowego kościoła. No i kilkadziesiąt osób, to były pary małżeńskie, zebrały się razem z księdz, księdzem moderatorem i prowadziłam te warsztaty, ucząc, w jaki sposób mamy modlić się w autorytecie Chrystusa, Słowem Bożym podczas takiej posługi. Mieliśmy jechać do parafii i tam w tej parafii mieliśmy modlić się nad parafianami, którzy będą przychodzili w czasie wieczoru uwielbienia do posługi, tak jak dzisiaj będzie. Jeśli masz dzisiaj jakąś potrzebę, to możesz też przyjść do modlitwy wstawienniczej. No i było tam, rozdałam wszystkim karteczki ze Słowem Bożym na temat uzdrowienia, także każdy miał całą taką płachtę, co Bóg mówi o uzdrowieniu. I zrobiliśmy tak, że po prostu każda kolejna osoba czytała jedna po drugiej te fragmenty. No i kiedy skończyliśmy, przeczytaliśmy wszystkie, powiedziałam, no to teraz będzie część warsztatowa. Zapraszamy tych, którzy potrzebują Praktycznego uzdrowienia. Czy jest ktoś, kogo coś boli? Poproszę, żeby podniósł rękę. No i podnosi rękę ksiądz. Myślę, o super, to będą ludzie wiedzieli, że to nie ustawka, tylko prawdziwy, <laughs> prawdziwa modlitwa. No to zapraszamy księdza, ksiądz usiadł. Poprosiłam dwie osoby, które nigdy się nie modliły nad chorymi, żeby, żeby to one nałożyły ręce na księdza. Tylko na początku często pytamy tak, w jakiej, jakiej skali jest ból, prawda, jak intensywny, od zera do dziesięciu, może od jeden do dziesięciu. jeden to jest taki lekko ćmiący, a dziesięć to jest taki, który jest nie do zniesienia. W jakiej intensywności ból ma ksiądz i gdzie? No ksiądz mówi, no tutaj bardzo silnie mnie bolało, tak na poziomie osiem, bolała mnie szyja, nie mogłem skręcać, nie wiem co to było, ale było to bardzo bolesne. No ale teraz już jest na poziomie cztery. Co myślę, o matko, co się stało? <laughs> Słuchajcie, Słowo Boże na temat uzdrowienia czytaliśmy. I ksiądz uwierzył. Zobaczcie, jaka jest moc Słowa Bożego. A jak nie wierzycie, to jeszcze wam zacytuję Księga Przysłów cztery, dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Sam Bóg mówi w ten sposób. Zważaj, synu lub córko, na moje słowa, do uwag mych nakłoń swe ucho. Niech one nie schodzą ci z oczu, przechowuj je pilnie w swym sercu, bo życiem są dla tych, co je otrzymali, lekarstwem całego ich ciała. No więc Pan Bóg już Słowem Bożym księdza podleczył, no ale na szczęście zostawił to na poziomie cztery, żeby jeszcze osoby, które nigdy się nie modliły nad chorymi, miały szansę coś zrobić. I się modliły te osoby chyba, jeśli dobrze pamiętam, Przemek, to były trzy tury, prawda? Że raz, okej, ból troszkę zelżał, no to był trzy, drugi raz i trzeci raz pytamy i ksiądz mówi, że ból jest na poziomie jeden. I pytamy się, czy, czy walczymy dalej, a ksiądz mówi, nie, to już prawie go nie ma, to, to on sam przejdzie. Okej, chwała Ci, Panie, dziękujemy Ci, Jezu. Zobaczcie, tak, tak Bóg działa poprzez swoje słowo. I tak Bóg też działa poprzez swoje słowo nakazu mówione naszymi ustami. Na najbliższych konferencjach będziemy mówili o uzdrowieniu i o stawaniu w autorytecie Jezusa Chrystusa wobec chorób. Także zapraszamy Was na następne.